Witaj kochanie. Dzisiaj będzie o gotowaniu dla ludzi, którzy nie lubią gotować. Ja bardzo nie lubię gotować lub najbardziej to lubię zjeść w dobrej restauracji. Ale niestety, jak chcesz być zdrowa albo zdrowy, to chodzenie do restauracji nie jest wskazane, bo nie wiadomo, co tam jest. W restauracjach, wiadomo, to jest biznes, więc wszyscy starają się zrobić tak, żeby było niedrogo i żeby to dobrze sprzedać, żeby miało dobry smak, a cała reszta się nie liczy. Tak więc chociaż bardzo nie lubię gotować, bo jestem zajęta, mam dużo więcej rzeczy ważnych do zrobienia, na które ciągle nie mam czasu, a gotowanie zajmuje dużo czasu, to jednak zdecydowałam się gotować w domu w większości, ponieważ to jest najzdrowsze. I teraz dam przykład tego, co ja gotuję najczęściej. Ja jem właściwie dość podobne rzeczy, trochę zmieniam, ale to jest taki dobry przykład, bo to jest coś, co ja jem bardzo często. I tak myślę, żeby pokazać wszystko. Najpierw pokażę Wam, najpierw rano, w ogóle zanim poszłam do pracy, to ugotowałam najpierw sobie ryż z cieciorką. Tak może być bez cieciorki. Zaraz y, pokażę garnek. Mam taki specjalny garnek, gdzie mogę sobie, gdzie to po prostu wrzucam, zalewam wodą i to mi gotuje. Pokażę zaraz. Więc to jest taki gar i to mi y, trzy minuty zajmuje wrzucenie wszystkiego i potem przychodzę, jest gotowe i ciepłe. Po wyjęciu to wygląda tak, tu jest w środku, tu jest ryż z cieciorką, gotowany, ciepły, który mogę wrzucić do, na talerz. I to, co mi brakuje do tego, to bardzo szybko, żeby zrobić do tego jakieś warzywa. Zaraz zrobię. Jest tego więcej niż jedna porcja, to mogę sobie odłożyć na jutro, na pojutrze. I teraz, a pokażę jeszcze, co to jest w tym garnku, co, jaka dokładnie cieciorka i jaki ryż, zaraz pokażę. To jest ryż brązowy basmati, jest bardzo dobry. W ogóle brązowy basmati nie jest łatwo dostać, ale kupiłam taką, taką wielką torbę, od razu jest fantastyczny i polecam właśnie brązowy.
I tu jest czerwona cieciorka, którą mam tu również dużą torbę, właśnie dlatego to dodaję, bo to już jest, tutaj są proteiny. Ile w tym jest protein? Zaraz zobaczymy. Zobaczymy. osiem gram w połowie kubka, tak, to tyle, co, co ja wrzuciłam do tego. W połowie kubka. Teraz tak, proste rzeczy. Warzywa najprościej jest, żeby nie kroić. Oczywiście można też kroić, jak jest czas, to jest lepiej, świeże, ale jeśli jesteś, chcesz coś szybko, nie masz czasu, to najlepsze są mrożone, bo tu nie ma nic innego jak tylko warzywa. I tu jest taka moja ulubiona gotowa mieszanka, gdzie są brokuły, marchewka, pieczarki, cebula i dużo różnych fasolek jeszcze. Także to, co robię, to ja odkręcam sobie tutaj, włączam sobie grzanie na małą patelnię. A może ja w ogóle wezmę ładniejszą patelnię. To jest taka jedna z miedzią, bardzo ładna, więc to wrzucam, to wrzucam. Będzie lepiej widać. Mam drewnianą łyżkę starą, a tu jest olej kokosowy. Olej kokosowy jest dobry, ponieważ się nie pali w wysokich temperaturach, nie ma żadnego strachu, że się coś przypali. Jest dobry, zdrowy i taki ma lekko słodkawy smak. Także wrzucam sobie porządnie tego oleju. On w ogóle, to co wrzuciłam, to wystarczy już. On się szybko, ładnie rozpuszcza. I teraz sobie wrzucam porządnie tych warzyw. To jest moja porcja warzyw. Oto z powrotem do zamrażarki. Może jeszcze dodam trochę marchewki z groszkiem. Tu wprawdzie jest marchewka, są różne fasolki, ale ja strasznie lubię marchewkę z groszkiem i dodaję do wszystkiego. Tu mam jeszcze marchewkę z groszkiem. Sobie trochę dodam.
No i to mi się grzeje, rozmraża i podsmaża. I czerwona papryka, są takie różne, słodka fasolka taka, fasolka szparagowa też. A, tu jest coś takiego jak kasztany wodne też. One są takie fajne, chrupiące, białe. Tu się trochę z cebulą skleiły. Kasztany wodne. One są pyszne. I to jest taka azjatycka mieszanka, która będzie bardzo dobrze pasowała do tego ryżu. No i teraz to mi się smaży, to ja tutaj dorzucam różne rzeczy. Pierwsza kurkuma lub turmeric. Najpierw bardziej ostre przyprawy. Kurkuma nie jest taka bardzo ostra. Kurkuma bardzo dobrze działa z pieprzem, więc od razu dodaję pieprzu. I teraz mogę sobie to trochę pomieszać, żeby, żeby to się ładnie rozmroziło i przysmażyło. I teraz troszkę jeszcze z ostrych przypraw czosnku. Czosnek może być, no najlepszy byłby świeży pokrojony. Cebula już jest w środku, ale jeśli nie ma, to w proszku też może być. Dobrze jest mieć zawsze czosnek do wszystkiego. No i teraz po tych ostrych przyprawach, jak się troszeczkę przesmażyło, troszkę się rozmraża, grzyby ładnie, już trochę czuć. To teraz tak, a imbir jeszcze koniecznie, jak ma być takie troszkę azjatyckie, to imbir w proszku, też świeży imbir byłby lepszy. To jest dla leniwych. Teraz już zaczyna ładnie pachnieć.
Możecie taką polską przyprawę jarzynkę dodać. Tutaj to trudno dostać, ale jest taka mieszana, mieszanka trochę. mister Dash to się nazywa tutaj. Sprzedają, to jest troszkę podobne. Niekoniecznie, ale można troszeczkę, troszeczkę dodać. I teraz już widać, że się tłuszcz trochę wysmażył. Wcale nie trzeba więcej tłuszczu dodawać. Trochę wody. Teraz będzie takie trochę duszone. Jest woda, ta woda się wygotuje ładnie, wszystko się dalej rozmrozi. No i teraz zaczynamy trochę liściaste przyprawy, oregano. Były korzenne, teraz liściaste. Trochę oregano, trochę rozmarynu, troszeczkę, troszeczkę bazylii. I to właściwie wystarczy. To właściwie wystarczy. Tutaj teraz wszystko wymieszamy. O, już się woda wygotowała. Teraz mogę właściwie nawet wyłączyć całkiem, bo to jest nagrzane i będzie się dalej tutaj smażyło. Nie ma już wody w środku. Wszystko się może troszeczkę jeszcze trzeba dodać, żeby to się coś przykleja, tak odrobinkę, żeby się nie przyklejało. No i co? Właściwie jest gotowe, mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć, że jest gotowe. Tu sobie wyłączam światło. To może jeszcze dochodzić.
I co? Biorę sobie talerz, nakładam sobie ryżu, wrzucam na to warzywa i co jeszcze? Mogę na talerzu, a mogę na tym. Ponieważ nie wiem, czy zauważyliście, ja nie dodałem soli. W tej mieszance mojej warzywnej nie ma soli, ponieważ ja zamiast soli dodaję sos tamari. To jest rodzaj sosu sojowego z tamari i tu jest sól, a to jest jednocześnie probiotyk, bo to jest sfermentowany sos. On jest pyszny i często sojowy sos dodają do, do właśnie do azjatyckich potraw się dodaje. Można, jak ktoś chce, ponieważ tu jest, są już są proteiny, jest groszek, jest fasolka, jest cieciorka w ryżu, jest dużo protein. Ale jak ktoś chce, może sobie dodać jeszcze na przykład usmażyć tofu na drugiej patelni, tak fajnie podsmażyć na czymś z imbirem. Ach, i wrzucić na to. No i właściwie obiad gotowy. To jest porcja warzyw dla mnie, ale właściwie jakby, jakby ktoś z moich przyjaciół przyszedł, to jest wystarczająco dużo, żeby podzielić na dwoje. Także bardzo łatwy i wygodny i zdrowy obiad, który jem prawie codziennie w taki sposób. Czasami zmieniam warzywa, czasem coś dodaję. Ten film prawdopodobnie nie będzie miał dużej wartości jeszcze na razie, bo ja jestem młoda, więc nie mogę udowodnić, że jedząc tak można żyć długo i być zdrowym. Więc ja dopiero mam sześćdziesiąty drugi rok życia, więc co to jest? To jest nic, jestem w wieku średnim, ale za jakieś trzydzieści czterdzieści lat to jak ten film ktoś znajdzie, to będzie wiedział, dlaczego długo żyję i jestem zdrowa i zadowolona. Z czego i Tobie życzę, kochanie, tego. I mam nadzieję, że zainspirowało Cię to do ugotowania czegoś, czegoś szybko, szczególnie jeśli jesteś osobą taką jak ja, która bardzo nie lubi gotować i, i chce to zrobić bardzo szybko i zająć się zupełnie innymi rzeczami, na przykład medytacją, pisaniem, malowaniem. Dziękuję, kochani. Trzymaj się do następnego filmu. Pa!